Dokładnie osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wpadłem na pomysł na materiał związany z Wiedźminem trzy. Wiedziałem, że chcę wypowiedzieć się na jego temat w niezbyt pochlebny sposób, bowiem nic nie podbija statystyk tak bardzo jak krytyka tego niedościgłego polskiego skarbu. Lecz jednocześnie chciałem, by materiał był rzeczowy i pokazał, że ta gra nawet w dwa tysiące piętnastym roku nie była tak świetna, jak wielu sądzi po dziś dzień. Porównałem zatem jej określone aspekty do tych samych aspektów w produkcjach sprzed dwa tysiące piętnastego roku. Udostępniłem filmik dziesiątego marca i niezmiernie zadowala mnie fakt, że pojawiły się osoby nie zgadzające się ze mną, lecz potrafiły one podejść do dyskusji w cywilizowany sposób i faktycznie dyskutowały na temat przedstawionych przeze mnie argumentów. Szanuję was w chuj, oby więcej takich użytkowników. Jednak, jak to z krytycznymi materiałami na temat Wiedźmina bywa, wielu postanowiło mnie zaatakować. W głowach zaślepionych psychofanów, którzy pewnie nawet nie usłyszeli, gdy mówiłem, że nie uważam Wiedźmina trzy za słabą grę lub którzy po prostu nie obejrzeli więcej prócz wstępu, uruchomił się mechanizm obronny obligujący ich do tego, by nawet za cenę własnej kompromitacji bronić swojej ulubionej gry. I ich komentarze to istna kurwa parodia.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Na sam wpierw pozwolę przedstawić użytkownika zbyt głupiego i zbyt toksycznego, by mógł egzystować w mojej przestrzeni internetowej. Napisał on bowiem.
Kara śmierci za bycie bezguście i amebą umysłową.
A potem zaczął obrażać innych komentujących, co doprowadziło do jego bana. Nie ma co, nazwa i awatar całkowicie adekwatne do zachowania.
Następnym razem nogi z dupy powyrywam i wsadzę w żyć!
Oho, następny wywrotowiec z oryginalną myślą.
Oho, następny obrońca Wiedźmina bez argumentów. Prawda nie musi być oryginalna, żeby być prawdziwa.
No raczej, kurwa, nie inaczej.
O Jezus, następny naśladowca Kiszaka, co powtarza po nim bzdury. Wiedźmin trzy jest arcydziełem i diabelnie dobrą grą. Trzeba cierpieć na kiszakowy krap soulsowy, syndrom wyparcia oraz mentalne ograniczenie, by powielać ludodzbaniczną narrację. Crap soulsy, uwielbiane przez toksyczne miernoty gamingu, to właśnie padaczka i najgorszy gatunek gier, jaki istnieje.
Strasznie boli was ten Kiszak, co? <laughs> Niezmiernie mnie to śmieszy. Jak słabym i żałosnym człowieczkiem trzeba być, żeby pozwolić personie z internetu, której osobiście wcale się nie zna, wpłynąć na siebie w taki sposób. To, że skrytykowałem Wiedźmina trzy i porównałem jego walkę do Dark Soulsów jeden, nie sprawia, że próbuję kogoś naśladować, a przedstawić określony argument i poprzeć go przykładem. Przykładem, który pokazał, że gra z dwa tysiące jedenastego całkowicie deklasuje grę z dwa tysiące piętnastego. Porównałem różne aspekty do różnych starszych gier, no ale oczywiście, że trzeba przyczepić się do Soulsów, bo tylko one kojarzą się z Kiszakiem. A może jest to manifestacja własnych niskich umiejętności? Czyżby demon azylu okazał się dla ciebie zbyt trudnym przeciwnikiem?
Oj, kolejny ludolog. To się zaczyna robić jakaś pandemia takich osób. No ale ten przynajmniej nie kradnie materiałów innych, a że ma kontrowersyjne zdanie, każdy ma prawo do swojej opinii. Postscriptum, mimo że nie zgadzam się z materiałem, to jednak podziwiam odwagę.
Nie no, <laughs> serio, to jest komiczne. Może idźcie wszyscy na kanał Kiszaka albo na jego streama i tam wygłaszajcie swoje opinie. A nie, nie możecie, bo pewnie za pierdolenie głupot wyrwaliście już bana.
Stolica kultury. Kurwa mać.
Chyba cię pojebało.
Chyba nie, no ale nie dziwię się, że tak myślisz. Nie twój poziom. Zrozumienie innej perspektywy i przedstawionych argumentów może być czynnością dość wymagającą, szczególnie dla mniej inteligentnych, zaślepionych subiektywizmem osób.
Dobry bait. Oczywiście, że Wiedźmin trzy jest arcydziełem, co pokazują oceny i ogromna popularność dziesięć lat po premierze. Zrewolucjonizował branżę, co pokazuje seria Assassin's Creed, Red Dead Redemption dwa, Kingdom Come Deliverance i tym podobne. Co do twoich argumentów, po pierwsze, walka. Mówisz, że w tej grze nie da się nie trafić przeciwnika, co jest oczywistą bzdurą. System walki bazuje na systemie kolizji.
Kolejna sprawa to, że co innego byś oczekiwał. Masz ciosy szybkie, silne, uniki i bloki. Walka jest responsywna i bazuje na refleksie w dużej części. Dla mnie jest bardzo dobra, jedyne co bym zmienił, to dodał więcej animacji. Wspominasz tam o jakiejś innej grze, w której na przykład odcięcie skrzydeł potworowi sprawi, że nie będzie mógł on latać. W Wiedźminie trzy też są podobne mechaniki i widzę, że nawet o nich nie wiesz, albo celowo je zatajasz. Podczas uniku używając kontry możesz odciąć babie cmentarnej język, co spowoduje, że nie będzie mogła cię zatruć. Jeśli chodzi o otwarty świat, nie jest on tak interaktywny jak w Red Dead Redemption dwa czy Kingdom Come Deliverance, ale Wiedźmin to nie jest immersive sim, to R P G akcji z otwartym światem. Jest on głównie wykorzystywany do opowiadania historii. Otwarty świat Wiedźmina trzy to według mnie jeden z najlepszych i najlogiczniejszych światów, jakie widziałem w grach. Jest bardzo autentyczny, ludzie go zamieszkujący mają normalne, logiczne i przyziemne problemy oraz zajęcia. Questy również są świetne i nieliniowe. Przykład. W Białym Sadzie możemy znaleźć quest, w którym możemy pomóc gościowi znaleźć brata Bastiena, który brał udział w bitwie nieopodal wsi. Kiedy dotrzemy na miejsce, po śladach możemy dojść chaty w lesie, w której ukrywa się Bastien wraz z Nilfgaardczykiem, który mu pomógł wydostać się z pola bitwy. Możemy podjąć decyzję za brata Bastiena, bo ten obawia się pomóc Nilfgaardczykowi ze względu na konsekwencje. Jak się za nim wstawimy, brat Bastiena zabiera go wraz z Nilfgaardczykiem do domu. Możemy dokładnie prześledzić ich, zobaczyć, gdzie mieszkają. Po jakimś czasie na polach przed ich domem możemy zobaczyć Nilfgaardczyka, który pracuje na polu w ubraniach ich ojca. Jak nie zrobimy tego questa, to trafiając przypadkiem do tej chaty w lesie odkryjemy dwa ciała Bastiena i Nilfgaardczyka. Oczywiście jest jeszcze opcja niepomagania Nilfgaardczykowi i tak dalej. I tak w tej grze jest za każdym questem. Który R P G czy gra akcji z otwartym światem ci da coś takiego? Gram teraz w Kingdom Come Deliverance dwa i uważam, że to jedno z najlepszych gier, jakie powstały, ale jednak tam takich błędów logicznych w świecie jest masa. Jeśli chodzi o znaki zapytania, to częściowo się zgadzam, część z nich szczególnie na wodach Skellige jest niepotrzebna, ale są też takie, które opowiadają historię przez przedmioty lub miejsca i są świetne. Co do skryptowanych mini-questów, to w każdej grze takie questy są oskryptowane, więc argument z dupy. Jeśli chodzi o żyjący świat, to w każdej grze te życie jest bardzo umowne, stosuje się pewne sztuczki, żeby ta się wydawało. Wiedźmin trzy też ma mocne strony w tym żyjącym świecie, jak na przykład ekosystem, wilki polujące na sarny i tak dalej. Co do fabuły to nie będę dyskutował, bo to kwestia subiektywna bardzo. W każdym razie od razu widać, że materiał przez ciebie stworzony jest po to, by zdobyć rozgłos na kontrowersji. Pełno argumentów na siłę lub nawet takie, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością.
Chłop się wkręcił, nie ma co. Wiedźmin trzy może i miał wpływ na branżę grową, ale w większości był to wpływ szkodliwy, czyli niczego nie zrewolucjonizował, a raczej zrujnował. A gra, o której wspomniałem, to Dragon's Dogma Dark Arisen i porównywanie mechanik, które ona oferuje do odcięcia języka babie cmentarnej, żeby ta nie mogła zatruć Geralta, jest <laughs> śmiechu warte.
Przedni żart.
W ogóle jakiekolwiek porównanie, jeśli chodzi o walkę, jedynie pokazuje, jak Wiedźmin trzy jest bardzo zacofany w stosunku do gry, która wyszła dwa lata przed nim. Tak samo jak porównanie z przywiązania do detali między Red Dead Redemption dwa a Wiedźminem trzy. Fakt, Wiedźmin posiada dużo różnych tak zwanych smaczków, ale produkcja od Rockstara i tak miażdży ją w tym aspekcie. Może i questy są totalnie liniowe i nie oferują nawet pozornej swobody, ale ogrom małych szczegółów, które dostrzegą tylko najbardziej gorliwi gracze, jest nieporównywalnie lepszy od tych oferowanych przez Wiedźmina. A różne możliwości do rozwiązywania misji to także coś, czego Wiedźmin nie zrobił szczególnie dobrze. Fakt, jest jako taka swoboda, ale wszystkie decyzje podejmowane przez Geralta znajdują się w określonym spektrum, przez co gracz nie ma takiej kontroli nad sytuacją, jaką mógłby chcieć. Co do oskryptowanych questów, to nie uważam, żeby argument, który podałem, był z dupy, tym bardziej, że powiedziałem, że są mocno oskryptowane.
Geralt musi znaleźć się w określonym miejscu, bez względu na czas, postęp w fabule czy jakąkolwiek inną ewentualność. Gdzie już w pierwszej części Red Deada z dwa tysiące dziesiątego tego typu sytuacje pojawiały się randomowo, przez co czuć było, że świat żyje. W Wiedźminie wygląda to tak, jakby te questy specjalnie czekały na gracza, a nie były częścią całego świata. I tak zgadzam się, że żyjący świat to w grach zawsze coś umownego i co bardziej zaangażowani gracze mogą znaleźć jakieś nieścisłości, ale w Wiedźminie trzy ta iluzja znika przy najlżejszym dotknięciu. W pierwszej godzinie gry, w pierwszej odwiedzonej miejscowości już można odkryć wiele mankamentów, jak na przykład gościa, który tnie drewno przez dobę, jeśli gracz nie spuści go z oczu. No ale przynajmniej wilki ganiają sarny, toć to totalny pik żyjącego świata.
Nie pierdol, magister.
A kwestia fabuły nie jest czymś bardzo subiektywnym, bo absolutnie wszystkie części składowe gier rządzą się określonymi zasadami, które można obiektywnie przeanalizować. No ale wybaczam ci, sam tak kiedyś myślałem. Oczywiście wszedłem z nim w dość długą dyskusję, która trwa nadal, jak tworzę ten skrypt, i typ jeszcze bardziej się kompromituje. Pisze na przykład, że wady gry są zależne od subiektywnych uczuć, żadna gra przed Wiedźminem nie posiadała wielowątkowych zadań, no i że Wiedźmin obiektywnie jest arcydziełem, bo sprzedał pięćdziesiąt milionów kopii. <laughs> Nie chce mi się tego wszystkiego tu umieszczać, bo ten filmik i tak długo trwa, ale jeśli jesteś ciekawy tej rozmowy, to odsyłam do sekcji komentarzy pod filmem z Wiedźmina.
Film krytykujący Wieśka dziesięć lat po premierze, wzmianka o cudownej walce w Soulsach na samym początku filmu. Ani trochę nie pachnie naśladowaniem Kiszaka. To już się robi serio żałosne. Stary, chcesz się wybić, to zrób jakiś rzetelny materiał o czymś, co nie zostało przeruchane już na wszystkie strony przez trzydzieści innych naśladowców wąsatego gównologa. Masz niezły głos, dobrą dykcję i bogaty zasób słownictwa, ale takimi filmami tylko do siebie zniechęcasz, a potencjał masz. Wiedźmin trzy nie jest idealny, ma swoje bolączki, ale to wciąż gra wybitna, która wciąga jak cholera. Soulsy też są wybitne i również je uwielbiam, ale porównując te dwie gry ze sobą pod kątem systemu walki to jakiś żart. Soulsy są zupełnie innym typem gry, gdzie walka jest najważniejszym aspektem.
Jakie kurwa znaczenie ma wiek gry? Pytam serio, bo zawsze mnie to dziwi, szczególnie, że tacy ludzie nie wspominają o tym pod filmami, które wypowiadają się pochlebnie o ich ulubionej grze. Wiadomo, nie powinno się porównywać gry z dwa tysiące pierwszego do gry z dwa tysiące dwudziestego piątego, ale właśnie dlatego moimi przykładami były produkcje, które wyszły przed dwa tysiące piętnastym. Oczywiście dzięki za komplement, ale chuja mnie obchodzi twoje zdanie. Będę nagrywał na jakiekolwiek tematy będę chciał i nikt z was, małe skurwysynki, nie ma nic do gadania. A przypierdolka, że porównałem walkę w Soulsach do walki z Wiedźmina i oczywiście wspomnienie o Kiszaku, no klasyczek, nie jest żadnym żartem, a pokazem, jak spierdolony jest ten aspekt w grze, która wyszła cztery lata później. Bo to, że Dark Soulsy skupiają się głównie na walce, a Wiedźmin na fabule, nie ma żadnego znaczenia, bo podstawą każdej gry powinna być rozgrywka. A, i takie postscriptum, jeśli Wiedźmin nie jest idealny, to nie może być wybitny. Te słowa są synonimami, nie wiem czy wiesz. Wybitna gra oczywiście, że ma minusy, ale te minusy albo są nieznaczne, albo w pełni zakrywają je plusy. W Wiedźminie trzy ani jedno, ani drugie nie ma miejsca. Tam przecież największym minusem jest gameplay, czyli absolutna podstawa.
Nie ma to jak po dziesięciu latach od premiery próbować zyskać uwagę, robiąc żałosną popelinę, jaka to gra jest niedobra.
Tak, tak, bo wiek gry definiuje to, czy można o niej dyskutować, czy nie, lub z jakim nastawieniem to robić. Poza tym nigdzie nie powiedziałem, że gra jest niedobra, bo rzekłem nawet, że uważam, że ma zadatki na bycie dobrą. Oczywiście postanowiłem go oświecić. Nigdzie nie powiedziałem, że gra nie jest dobra. Na co on?
Czyli clickbait dla atencji, przepadnij Oskarku.
Próbowałem oświecić go po raz drugi, pisząc, to, że gra nie jest arcydziełem, nie znaczy, że nie jest dobra. Wyjdź ze swojej banieczki. No i dostałem odpowiedź.
Wolę wyjść z twojego chujowego kanału, nara atencjuszu.
<laughs> I pogadane, nie? Chłopaczek nie mógł chyba wytrzymać presji.
Zjeżdżaj, śmieciu. Może nie będę cię gonił.
Dosłownie te same argumenty słyszałem w dwóch innych filmach o Wiedźminie. Nie wnosisz nic nowego, jesteś atencjuszem, ale brawo, zdobyłeś kolejne wyświetlenie i kolejny komentarz. A co do Wiedźmina, to zawsze była to gra nazywana action R P G-iem, a nie R P G-iem. Jesteście już nudni.
Na oficjalnej stronie ta gra nazywana jest R P G-iem. Na Steamie ma tak R P G. Na Gogu jest sklasyfikowana jako R P G, ale nie. Majonez Winiary dziewięć sześć siedem siedem mówi, że zawsze była action R P G-iem, więc na pewno musi tak być.
Ożeż kurwa, ja pierdolę.
A fakty nie są zależne od osoby, a stanu rzeczy, więc to logiczne, że mogą się powtarzać. Jeśli dwie odpowiednio doświadczone osoby podejdą do analizy tego samego produktu, to finalnie skończą z tymi samymi wnioskami. Nie jest to koncept zbyt kurwa trudny do zrozumienia.
Co ty farmazonisz, człowieku? Współczesne co po niektóre gry są o wiele gorsze od Wieśka.
Abstrahując od tego, że porównałem Wiedźmina do gier, które wyszły przed Wiedźminem, ciężko się z tym komentarzem nie zgodzić. Co po niektóre współczesne gry faktycznie są o wiele gorsze od Wiedźmina trzy, ale istnieje również ogrom, które zjadają go nie na śniadanie, a na przystawkę.
Cicho tam.
Spierdalaj.
Ma wiele wad, ale przynajmniej nie jest Souls kupą z Chin.
Też to wyczuwasz, nie? Śmierdzi pękniętą dupą małego nubka. A tak na serio to, kurde, co jak wcale Wiedźmin idealnie wpasowałby się w kategorię Souls-like. Dosłownie grasz wojownikiem zabijającym potwory i zwycięstwo zależne jest od umiejętności albo odpowiedniego przygotowania. Całe lore opiera się na tym, że każdy potwór był dla Wiedźminów sporym wyzwaniem. No i odpoczynek, rozwój postaci i tworzenie eliksirów przy ogniskach to także coś, co wpasowałoby się w ten gatunek.
Ta gra ma duszę tak samo jak The Last of Us albo stary Silent Hill jeden. Zobacz, durniu, scenariusz w Wiedźminach jeden, dwa, trzy. Pokaż, chociaż jesteś jebanym fanboyem Red Dead, naucz się życia, chora istoto. Zainteresowany jestem, jaka twoja najlepsza gra, na pewno Mario Bros. Pegasusa, cioto.
Gra ma duszę. <laughs> No tak, jest klimacik, jest zabawa, nic więcej nie potrzeba.
Kurwa! Jebał cię pies!
Nie wiem, jak do jakości gry ma się jej scenariusz, ani jakim cudem wywnioskowałeś, że jestem fanboyem Red Deada, ale nie spodziewałem się, że odpowiedzi będą jakiekolwiek na poziomie. Tak jak ty zainteresowany jesteś moją najlepszą grą, chyba chodziło ci o moją ulubioną, no ale nie dziwię się tej pomyłce. W końcu ludzie tobie podobnie uważają, że ulubiona gra równa się tej obiektywnie najlepszej. Tak ja zastanawiam się, dlaczego nie widziałem tego komentarza wcześniej i go nie zbanowałem. Nie martw się jednak, bo mogę teraz to poprawić.
Bez sensu jest porównywanie jednej gry do kilku innych. Wyciągasz poszczególne fragmenty gry i mówisz, że inne gry robią to lepiej. No może i robią, ale co z tego, skoro inne rzeczy będą robiły słabo.
Ale właśnie na tym polega materiał, gościu. Porównałem określone aspekty Wiedźmina do określonych aspektów kilku gier sprzed dwa tysiące piętnastego i uprzedziłem o tym już na samym początku. Nie chciało mi się porównywać ich całościowo i nawet nie musiałem, bo takie zestawienie jest bardziej precyzyjne i pozwala lepiej wyciągnąć wnioski. A nawet gdybym przyrównał całość wszystkich wybranych przeze mnie wówczas gier, Wiedźmin i tak miałby problem, żeby się obronić.
Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki!
Kolejny filmik z ragebaitowym tytułem. Każdy wygląda tak samo. Rozumiem, że chcesz się jakoś wybić na znanej opinii popularnego youtubera, ale chociaż dodaj coś od siebie, coś nowego.
Kolejny komentarz od spłakanego fanboya Wiedźmina. Każdy wygląda tak samo. Rozumiem, że koncepcja posiadania przez parę osób podobnej opinii cię przerasta, ale takie rzeczy się zdarzają.
Wiedźmin trzy to najlepsza polska gra na świecie. Trzeba być bezmózgiem, żeby myśleć inaczej.
Jak ja kurwa lubię takie komentarze. Zero argumentów, zero kontrargumentów, zero przykładów, zero analizy, ale Wiedźmin trzy to najlepsza polska gra na świecie i chuj.
Czemu ty z nim w ogóle dyskutujesz, Duke? Zawsze mówiłem, że dwa zmiażdżone kolana znaczą więcej niż tysiąc słów.
Czepia się drobnostek jak krytyk, któremu nie postawiono koniaku przed premierą.
Drobnostkami jest spierdolony system walki, otwarty świat, którego się nie eksploruje, tylko odhacza punkty, płytkie wybory i fabuła będąca jedynie luźną historyjką oraz tragiczne elementy R P G w grze, która R P G jest nazywana. Czyli jak powiedzieć, że patrzysz na gry tylko jak na możliwość eskapizmu, bez mówienia, że patrzysz na gry tylko jak na możliwość eskapizmu. Odpisałem w podobny sposób i otrzymałem odpowiedź.
Tak, drobnostek, które ty wyolbrzymiasz. I mówisz wiele nieprawdy. The Elder Scrolls sześć zostało anulowane, jak zobaczyli Wiedźmina trzy, bo widzieli, jaka ta gra jest cienka w porównaniu z Wiedźminem trzy oraz stosujesz przekleństwa, czyli agresję słowną. Coś, co stosują ludzie, kiedy czują się, że przegrywają dyskusję.
Gdzie cokolwiek wyolbrzymiłem? Nie wiem, bo nie ma argumentów. W którym miejscu mówię wiele nieprawdy? Nie wiem, bo nie ma argumentów. Ale przynajmniej wiem, że Bethesda przestraszyła się jakości Wiedźmina, a inwektywy stosuje się wtedy, gdy czuje się, że przegrywa się dyskusję.
Co ty, ochujałeś?
A spierdalaj, unsub.
O nie, co ja teraz zrobię? Bardzo mi z tego powodu wszystko jedno.
Szczerze mówiąc, mam te wasze żale w dupie. I to tak głęboko, że trzeba by sztygara z Mahakamu, żeby się do nich dokopać.
Chłopie, masz dziewięćset subskrypcji, dwa tysiące wyświetleń, zaczynasz pierdolić, że gra, która ma miliony fanów na całym świecie, nie jest arcydziełem, mimo że dosłownie w niemal każdym aspekcie jest. To żałosna próba wybicia się na chwytliwym podtytule. Chcesz czy nie, Wiedźmin trzy to arcydzieło i zawsze nim będzie. Jakiś zjebek, o którym nic nie słyszał, może próbować jedynie się wybić, próbując go cisnąć i irytując ludzi swoją egzystencją, z góry skazaną na porażkę.
Co mają do tego wszystkie moje zasięgi? A, no tak, przecież to ludzie wychowani w internecie, którzy myślą, że puste liczby cokolwiek definiują, a konto w internecie uważają za czyjąś egzystencję. No nic, pozostaje mi ci jedynie współczuć. Tym bardziej, że jedyne co potrafisz, to napisać pusty frazes nie poparty żadnymi argumentami.
Najśmieszniejsze, jak porównujesz do innych gier i twierdzisz, że tamto dobrze grę zrobili, a Wiedźmaka źle. A gry pokazujesz takie, co jakby mi płacili za granie w nie, to bym powiedział, że pierdzielę nawet za pieniądze nie będę w to gówno grał. Odpierdol się od Wiedźmina.
Najśmieszniejsze, jak uważasz, że nie zagrałbyś w Dark Souls jeden, Gothic dwa, Divinity Original Sin jeden, Planescape Torment lub Red Dead Redemption jeden, nawet jakby ci płacili. Chociaż wiesz, co mnie najbardziej rozbawiło? To, że gównem <laughs> nazywasz również Wiedźmina dwa, którego podałem w przypadku wyborów. No cóż, każdy ma swoje gusta, nawet jeśli chujowe.
Napij się wódeczki od papy Vesemira, to może przestaniesz pierdolić głupoty.
Szczerze to spodziewałem się ciebie tu zobaczyć. Subskrybuję cię, bo czasem masz zabawne filmy, szkoda tylko, że nie potrafisz w dyskusję. Niby pierdolę głupoty, ale wskazanie ich jest chyba poza twoimi umiejętnościami. Zero argumentacji, zero chęci wymiany zdań. Prawdziwy fanboy Wiedźmina.
Panie, aż mnie ręka swędzi, żeby panu...
Inteligentny komentarz, nie ma co. Użytkownik widać wiele wspólnego ma z jaskiniowcami, których mózgi nie były odpowiednio rozwinięte, żeby kontrolować emocje. Ale czy można go winić? Wiedźmin trzy jest tak trywialny, że granie w niego nie oferuje żadnego rozwoju.
Oczywiście, że ta gra jest wybitna i legendarna i jedna z lepszych gier w historii. W ciągu ostatnich pięciu lat wyszło raptem kilka gier na poziomie Wiedźmina.
Odważne słowa jak na kogoś, kto nazywa Kingdom Come jeden najlepszym R P G-iem, a drugą część grą roku. Jak w ogóle możesz tak mówić? Wiedźmin trzy to cud świata, świetny R P G, gra nie tylko dwa tysiące piętnastego roku, ale i każdego kolejnego i wcześniejszego.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
A tak na poważnie, to nazywanie Wiedźmina wybitną grą i uważanie, że w ciągu ostatnich pięciu lat wyszło kilka gier na jego poziomie, jest myśleniem kogoś, kto nie potrafi patrzeć na gry szerzej jak tylko przez subiektywne odczucia i definiować tym ich jakości. Niestety jest to dość popularna choroba.
Mały youtuber bez wyświetleń be like, a zrobię materiał negatywny o Wiedźminie trzy, będą wyświetlenia, a to, że gra wyszła dziesięć lat temu, to całkowicie pominę ten fakt.
Kolejny, kurwa! Gra wyszła dziesięć lat temu, jest zakaz dyskutowania o niej.
Co się tu kurwa dzieje?
Szkoda tylko, że wszyscy nagle o tym zapominają, gdy ktoś wychwala tę produkcję pod niebiosa. No ale dobra, odpisałem mu tak. Mały obrońca Wiedźmina be like. Nie będę konstruktywnie odnosił się do przedstawionych argumentacji, bo deprecjacja osoby to wszystko, na co mnie stać. Jaki związek ma fakt, że gra ma dziesięć lat? Gdybym zrobił filmik, w którym wychwalam Wiedźmina trzy, to absolutnie nikt nie wspomniałby o jego wieku. Także zechciej zamknąć mordę i nie wypowiadać się, jeśli ani nie masz niczego ciekawego do przedstawienia, ani nie chcesz ukazać odmiennej perspektywy. Jeśli myślałeś, że wcześniejszy jego komentarz to idiotyzm, to słuchaj tego.
Hmm, pomyślmy, recenzujesz grę wydaną dziesięć lat temu, to ma związek z tym wysrywem. Wszystko już zostało powiedziane i te twoje wady i zalety, ile razy można w kółko robić to samo. Nie masz pomysłów, zamknij kanał albo zostań błaznem Kiszaka dla wyświetleń. Co będzie następne? Czekam na kolejny nic nie warty film z serii O, stara gra, ale teraz postanowiłem zostać youtuberem i to podrzędnym, bo samemu nic nie mogę wymyślić, więc co z tego, że gra odbiega od obecnych standardów. Zrecenzuję dziesięć lat za późno, ale będą wyświetlenia, ojej, ale jestem wspaniały.
Mój film był recenzją. Ach, czaisz bazę. Materiał, w którym przedstawiam tylko wady Wiedźmina trzy, w którym pomijam wszystkie jego zalety, które mimo wszystko posiada, jest dla tego gostka recenzją. Ludzie, jeśli twórca materiału skupia się na jakiejś grze, nie znaczy od razu, że ją recenzuje. Chociaż i tak, najlepsza część tego komentarza to ta, gdzie użytkownik pisze, że oceniam Wiedźmina trzy przez pryzmat obecnych standardów, chociaż dokładnie w minucie czterdzieści cztery mówię, że mam zamiar porównać go do gier sprzed dwa tysiące piętnastego roku. No ale to moja wina, nie było nigdzie klipu z Subway Surfa albo krojenia mydła, to rozumiem, że ciężko jest niektórym tak długo utrzymać uwagę. Jedyne, z czym się zgadzam, to z ale będą wyświetlenia, bo faktycznie była to jedna z myśli, przez którą w ogóle podszedłem do pracy nad tym filmem. Ale gdyby zależało mi tylko na tym, to olałbym całą rzeczową argumentację. Nie rozwodziłbym się na temat ośmiu innych gier lepszych od Wiedźmina. Nie siedziałbym nad skryptem tyle czasu, ile faktycznie siedziałem, a już na pewno nie montowałbym filmu przez prawie cały dzień. Po prostu gadałbym w ragebaitowy sposób, olewając wszystkie logiczne fakty i skupiając się tylko na moich gustach, bo wiedziałbym, że fanboje Wiedźmina i tak nabiją mi statystyki. Mnie naprawdę raz po raz zaskakuje poziom skretynienia użytkowników w internecie. O nie, ktoś krytykuje moją ulubioną grę. O nie, ktoś ma inne przemyślenia niż ja. O nie!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ja wiem, że w internecie każdy jest pozornie anonimowy, ale nie jest to powód, żeby zachowywać się jak bezmózg. Fakt, że ludzie są najbardziej rozwiniętym gatunkiem, powinien do czegoś zobowiązywać. No ale ja nie jestem tu po to, żeby kogokolwiek pouczać odnośnie zachowania. Na koniec chcę jednak powiedzieć jedno. Będę nagrywał, dopóki mi się to nie znudzi, a póki co się na to nie zapowiada.